Witamy serdecznie.
Z tej strony Oliver i dzisiaj znowu multipaki.
Arek. Tak, dzisiaj trzeci pojedynek. Jest 1-1.
No.
No i zostały nam jeszcze ile?
6.
6, tak, także losujemy znowu dwa. Znaczy Oli losuje.
Okej. To losuję ten, ten i ten może.
I walczymy dalej. No to ten, no to wyciągnij tam go.
Albo ten.
Albo ten, aha.
A te cztery na bok.
Te cztery na bok.
To będzie twój, a to mój.
Dobra, ja mam jeden, Oli ma drugi. Zobaczymy, co dzisiaj tam wpadnie. Dobra, ja już mam przyszykowane, Oli się męczy.
Okej.
Tak, no to co, Oli pierwszy.
Kończy.
Aha, końcy. Gdzie te końce? To są końce. Wyłaź. Końce.
Pierwsza limitka. McKennie.
Wow, Juventus. U mnie... A, ja mam dwóch pomocników. Ciekawe, ciekawe. Uwaga. Leci, leci. O, Kamil Jóźwiak. <laughs>
I Bednarek!
Wow, Bednarek, super, nie mamy Bednarka. Czyli dobra, to ja muszę mieć kogoś teraz z klubu jakiegoś. I kogo mamy? Miralem Pjanic, czyli jeszcze w Barcelonie, ale już w Besiktaszu. Ale no, czyli co? Barcelona, Juventus, tak nam wyszło.
Dobra, to zaczyna ja może.
No dobra, ty możesz. Tak, ciekawe, czy jakaś rarka wpadnie.
Tak. Może mi wpadnie rarka?
No, Oli miał dwie rarki poprzednio, znaczy po jednym.
Okej.
<laughs>
Inter, Atletico, Palmeiras. Jest Juventus!
Aha, ty masz Juventus, ja zapomniałem. Ja śpię jeszcze. <laughs>
Trochę to do góry tam.
No, ten tak, na bok wszystko.
Bazowe tu. Olympique Lyon i
I
Atletico.
Titan.
Savic. A złoty tutaj sobie dam.
No to zobaczymy, co mi tam los przyniesie.
A może ty będziesz mieć rarkę?
Ta, pewnie to jest wszystko. <laughs> No, może, może.
Olympique Lyon,
Ta.
Palmeiras, Barca.
No to po jeden, kolego. Haha.
O, Neymar.
O, Neymar, Paryż. Pomoc, napastnik.
Na pomocnik najpierw. Kante.
Kante.
Kolejny.
International Star i napastnik. Uuu. Haaland Dominator. Chyba tego nie mamy, nie?
Chyba nie.
Nie kojarzę przynajmniej. Czyli po jeden.
Dobra.
Jedna sashet, każdy po jednym otworzył i po jeden.
Milan. Ben KR. Dwa razy Atletico.
<laughs>
Olympiakos. Otamendi i o, Sane.
I o, Game Changer.
Bayern.
No. Tak.
Bayeroki.
No proszę, Antony.
United.
Shaw.
Olympique Lyon. Palmeiras.
Tak, bramkarz.
Pomocnik najpierw.
Pomocnik. Dwóch. <laughs> No to prawy czy lewy?
Pierwszy pomocnik.
Bo obydwóch są pomocników.
<laughs> Prawy.
<laughs> Prawy. Oli mówi prawy.
Kovac.
Kowacz, fans favorite to jest Fehever. No i lewy pomocnik Di Maria, Magica.
Tego chyba też nie mamy.
A ty patrz, czy ten klub jakiś Juventus nie ma, bo Barcelona, nie?
Tak. City. Fehervar. Ajax.
Blind.
BVB. Walker i Inter. Barella. I Walker.
Dobra, no to co? Trzecia u mnie, czyli połówka pojedynku.
Mhm.
No, się zagięło. Połówka już za nami. Właśnie w tym momencie Olympique Lyon.
Olimpik. Najwięcej.
No coś właśnie tak. Inter. Mało mamy, kogo mało wpada Oliver? Barcelony mało.
Jest.
Znowu Dybala, 2-1 dla Olivera. Ajajaj, ale mało właśnie tego wchodzi. Kogo jeszcze wchodzi mało?
Lewandowski?
Atletico Madryt chyba mało, czy nie? Nie, jakiegoś...
No, Atletico.
Aha, jest, no ale jakiegoś tam klubu mało. No dobrze, nie pamiętam już.
Olympiakos. Nie.
Olympiakos też. Dobra, nieważne teraz. Pomoc czy napastnik?
Pomoc. Busquets.
2-2, Sergio Busquets, mam cię.
Aha.
<laughs> I napastnik Lewandowski. Aj, nie. Sebastian Villa, Game Changer, Boca.
Z jakiegoś ostatnio myśmy tak przeglądali, to mało. No nie pamiętam.
O nie!
Uuu, 3-2, ale mecz. Liga Mistrzów.
Boca.
<laughs>
City. Fehervar. Teraz kto pierwszy? Jaki myślisz? Ten czy ten?
Prawy.
Ten?
No prawy.
Lukaku.
International Star. I lewy.
I...
Znaczy lewy.
O,
O, jest 4-2. <laughs> No, Dominator.
i Messi.
Widzisz, już też w koszulce nie taki jak trzeba, nie? No dobra, to ja na razie już Olivera trochę zostawiam. 4-2.
No.
Czekajcie, rarka będzie jakaś. Gdzieś coś. Palmeiras.
Firmino.
Liverpool.
Olympiakos.
Olympiakos.
Ajax.
Znowu Daley Blind, już był przed chwilą. Pomoc i pomoc.
Pomocnik.
Napastnik. Pomocnik.
O!
Jest Top Master, proszę Państwa, Kevin De Bruyne, czyli jest na wymianę, bo już mamy.
Na wymianę.
I napastnik to nie może być ten <laughs> Lautaro Martinez, International Star, czyli ja w końcu trafiłem jakąś jarkę.
Teraz no chyba będzie 2-1 dla ciebie.
No jeszcze masz szansę. No widzisz.
Haha!
4-3.
Liverpool.
<laughs> 5-3.
No nie wierzę.
Lenglet.
Chelsea. Która pierwsza, ta czy... O, Neuer. I Rashford.
No. No i fajnie. Tak, przedostatnia saszetka u mnie.
Aha.
Co?
Nic.
Sprawdzasz? No sprawdzaj, bo może zapomniałeś.
Zaraz sprawdzę.
Dobrze.
Coman.
Conan, Bayern,
BVB.
Emre Can, znowu BVB Reina, Diaz City, napastnik,
T. Lewy.
co lewy?
Bramkarz.
Bramkarz Olympique Lyon, Lopez, Titan i napastnik MW International Star.
Lopez.
Ładna karta. I ostatnia saszetka u Olivera.
La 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 la. O. Ostatnia.
No ja też tu już tam oderwę sobie z tego.
O, lewy.
Aha, <laughs> no.
Olympiakos. Fehervar. Paryż. I Fehervar znowu. O, Morata.
No fajnie. Aha, no ile jest?
Juventus.
<laughs> Tak, i ostatnia saszetka u mnie, czyli ja kończę zabawę dzisiejszą.
5-4.
I czy Oli wyrówna, czy się to zmieni, czy zostanie tak? No ciekawe, ciekawe.
Ach.
City znaczek.
Myślałem, że już Juventus. Ahaha.
No, proszę Państwa, Rabiot i po 5.
La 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 la.
Fehervar. O, i znowu Lenglet, ale akcja. 6-5. I uwaga, ostatnie dwie karty. Dwóch pomocników, prawy.
Prawy.
Prawy pomocnik, Szachtar Doniec, Stepanienko. I uwaga, last one, let's tę kartę, ostatnia karta, proszę Państwa, gotowy jesteś?
Tak.
1, 2, 3, policaj. Real Madryt.
Nie.
Czyli zwycięstwo Barcelony.
Tak, to ty.
To ja, czyli 2, 4, 6, Oli ma 5.
A ja 5.
Bo zacięta walka była, bo w ostatniej saszetce się decydowało, Oli wyrównał, ale potem tak, szybka odpowiedź.
Ale fajne limitki.
Mamy znowu rarkę, to już mamy ją na powtórce, ale jest Kevin De Bruyne, International, Top Master. Tak, limitki Jóźwiaka, Pjanicza, McKenniego i Bednarka. Fajne, cieszymy się.
Tak.
No i to by było na dzisiaj trzeci pojedynek 2-1 dla mnie.
Mhm.
Jeszcze nam zostały 4 multipaki do otworzenia, także dajcie łapkę do góry.
Tak. Mhm.
Pozdrawiamy wszystkich zbierających.
Suba dać.
Tak, polecić nasz kanał. Prosimy i zapraszamy na kolejne filmy. Miłego dnia.
Siema.